Hej, tu Kuba, witajcie na kanale MOTORLAND. Dzisiaj pokażemy Wam dwa motocykle, Zontesa C sto dwadzieścia pięć i Q J Motor S R V sto dwadzieścia pięć. Ten odcinek będzie miał wyjątkowy charakter, bo jest ze mną ikona polskiego motocyklizmu Lech Potyński.
Cześć, dzień dobry. Z tą ikoną to może trochę przesada, ale jestem. Zestawiliśmy dwa motocykle pod względem parametrów bardzo podobne, natomiast w charakterze zupełnie inne. Ten to typowy bober. Zobaczcie, krótko z tyłu, mięsista opona, krótki błotnik, a tu bardziej cruiserowato. Długi błotnik, wygodne siedzenie dla pasażera, o czym będziemy mówili później, ale moce podobne, bo wiadomo, piętnaście koni to według przepisów więcej się nie da z tego wycisnąć. Oba chłodzone cieczą, oba sześciobiegowe i my z Kubą wsiądziemy na te motocykle, będziemy się ścigać, robić slalomy. W każdym razie mam nadzieję, że test będzie się Wam podobał, dlatego że spróbujemy tu pokazać wiele w sposób obiektywny, wiele jakby parametrów tych motocykli, podpierając się chronometrażem, cyframi, czym tam popadnie.
Tak naprawdę wszystko, czego byśmy oczekiwali, jest w tych motocyklach.
Zaraz się w teście przekonamy, czy to prawda.
To zapinamy kurteczki, kaski i lecimy.
To zapinamy i w drogę.
Klasa motocykli o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych w Polsce jest wyjątkowo bogata, a od kilku lat to właśnie motocykle z Chin zdobywają coraz większą popularność, już nie tylko ceną, ale też jakością i technologią. Obie marki pojawiły się na rynku stosunkowo niedawno, ale rozwijają się w imponującym tempie. Q J Motor to marka powołana do życia w dwa tysiące dwudziestym roku przez koncern, który produkuje motocykle dla Harley'a Davidsona, M V Agusty czy Peugeot. Jest również właścicielem marki Benelli, dobrze znanej w Polsce. Zontes z kolei powstał w dwa tysiące trzecim roku. Od początku celuje w segment premium i może się pochwalić setkami patentów technologicznych.
W Polsce pojawił się w dwa tysiące dwudziestym roku. Na papierze to dwa customy, ale w praktyce dwa zupełnie różne style. Q J Motor S R V sto dwadzieścia pięć to klasyczny cruiser. Niski, długi, z okrągłą lampą i sylwetką inspirowaną Harley'em Sportsterem. Natomiast Zontes C sto dwadzieścia pięć to bobber. Agresywny, nowoczesny, przypominający Hondę Rebel, ale bardziej drapieżny. Oba motocykle mają około dwa metry dziesięć centymetrów długości i niskie siedzenia, odpowiednio siedemdziesiąt centymetrów i siedemdziesiąt dwa centymetry nad ziemią. Różnica kryje się w geometrii, która wpływa na pozycję za kierownicą. Oba oczywiście w limicie kategorii B, czyli do piętnastu koni mechanicznych. Zontes ma jednostkę D O H C, która generuje czternaście przecinek siedem konia mechanicznego i dwanaście przecinek osiem niutonometrów momentu obrotowego. Natomiast Q J Motor ma prostsze S O H C, ale pełne piętnaście koni mechanicznych, choć z nieco niższym momentem obrotowym, który wynosi dwanaście przecinek jeden niutonometra. W praktyce różnice są minimalne. Oba motocykle rozpędzają się powyżej setki i mają sześciobiegowe skrzynie, co pozwala komfortowo podróżować w trasie. Na onboardach widać, że są to prędkości w okolicach licznikowych stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Dzięki temu sprytnemu urządzonku zwanemu Racebox, który nabyliśmy niedawno, już robiliśmy pierwsze wyścigi na kładach, e, uznaliśmy w składzie dwuosobowym <laughs> komisyjnie, że najlepiej będzie ustawić tryb custom, no bo tutaj mamy wiadomo i mile, i ćwierć mili i tak dalej, e, więc my będziemy dokonywać takich pomiarów. Jak szybko motocykl przebędzie sto metrów, następnie dwieście metrów, w ile przyspieszy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Co ciekawe, zarówno w próbie Lecha, jak i Kuby lepiej wypadł S R V. Pod względem zawieszenia? Klasyka. Z przodu teleskopy, z tyłu podwójne amortyzatory. Q J Motor oferuje precyzyjniejszą regulację, Zontes większe skoki, odpowiednio sto dwadzieścia siedem milimetrów i osiemdziesiąt siedem milimetrów, co daje mu przewagę na gorszych drogach. Koła też pokazują różnicę charakteru. S R V ma klasyczny zestaw, większe i cieńsze przednie koło siedemnaście cali i grubsze tylne piętnaście cali. Zontes postawił na dwie szesnastki, szersze i masywniejsze w odbiorze.
Co ważne, oba motocykle świetnie trzymają się w zakrętach. Może nie ma tu zejścia na kolano, ale fan z jazdy jest odczuwalny. Zrobiliśmy też test zawracania. Tą próbę z kolei wygrał Zontes, który ma mniejszy promień skrętu. Elektronika to dwa światy. Zontes ma system bezkluczykowy, elektryczne blokady, otwieranie wlewu paliwa i siedzenia, do tego wskaźniki ciśnienia w oponach, gniazdo U S B, które jest dobrze ukryte. Natomiast Q J Motor ma klasyczny kluczyk, ale za to kolorowy ekran T F T w formie zegara, ma tryb dzienny i nocny, więcej danych, wygodne gniazda U S B, które są umiejscowione tuż obok wyświetlacza. Jest to idealne miejsce, żeby zamontować na przykład telefon na kierownicy i podłączyć go do ładowania. Co ważne, można tutaj połączyć się z telefonem, a nawet sparować ekran. Oba motocykle mają oczywiście system A B S i oświetlenie LEDowe. W Zontesie praktycznie miejsca dla pasażera nie ma. To typowy jednoosobowy bober. Natomiast w S R V siedzenie tylne jest szersze i wygodniejsze. Spokojnie da się zabrać pasażera. A co z bagażem? Zontes stawia na styl. Króciutka rama i minimalistyczna linia nie pozwalają na kufry czy sakwy. Zostaje tylko tankbag na zbiorniku. Q J Motor to z kolei klasyczny błotnik i solidna rama. Tu łatwo zamontować sakwy i przygotować motocykl do dalszej podróży. Do tego różnica w zbiornikach paliwa szesnaście i pół litra w Zontesie i czternaście przecinek siedem w Q J Motor. Przy spalaniu, tak jak deklarują producenci, poniżej dwóch litrów na sto kilometrów, to oznaczałoby to zasięgi dziewięćset i osiemset kilometrów. W mieście oba motocykle są lekkie i łatwe w prowadzeniu. Niskie siedzenia i mała masa robią swoje, ale różnica w szerokości kierownicy jest kluczowa. Wliczając lusterka, Zontes ma aż sto cztery centymetry, natomiast Q J Motor tylko osiemdziesiąt dwa. W korkach S R V radzi sobie zdecydowanie lepiej. No i ceny. Tu różnica jest spora. Q J Motor S R V sto dwadzieścia pięć kosztuje dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Natomiast Zontes C sto dwadzieścia pięć to wydatek trzynastu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Za wyższą ceną Zontesa stoją zaawansowany silnik i elektroniczne gadżety. S R V z kolei kusi niższą ceną i klasycznym charakterem. Pierwsze przeglądy obu motocykli to koszt około czterystu złotych, plus materiały eksploatacyjne. Choć oba motocykle są bardzo podobne pod względem osiągów i konstrukcji, trafiają do innych odbiorców. Q J Motor S R V sto dwadzieścia pięć to propozycja dla fanów klasyki, cruiserowego stylu, wygody i praktyczności w codziennym użytkowaniu.
Zontes C sto dwadzieścia pięć to wybór dla tych, którzy szukają nowoczesnego bobera, agresywnej linii i zaawansowanych rozwiązań technologicznych. Oba motocykle zapewniają podobną dynamikę i styl jazdy. Zawiozą cię dokładnie w te same miejsca, co maszyny o większych gabarytach i mocach. Tyle że zrobią to odrobinę wolniej. Jedno jest pewne. Zarówno S R V, jak i C sto dwadzieścia pięć pokazują, że chińskie motocykle w klasie stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych to dziś maszyny nowoczesne, solidne i naprawdę atrakcyjne.
Po tych wąskich drogach i ciasnych zakrętach ta znikoma pojemność motocykla w ogóle nie ma znaczenia. To wszystko jedno jakim motocyklem, a moim zdaniem lżejszym nawet lepiej niż cięższym.
No bo są takie zakręty, których nawet nie pokonasz, e, z prędkością stu na godzinę, tylko trzeba troszkę odpuścić.
No tak, tak.
Producenci produkują takie motocykle, które najzwyczajniej w świecie mogą się podobać. One niczego nie udają.
Udają, udają.
Udają?
Moim zdaniem udają Sportstera, Harley'a.
A, w sensie, że do kogo są podobne.
Tak.
Kto był jakimś tam, nie wiem, pierwowzorem, natchnieniem.
Pierwowzorem. No więc tu powiedzmy Honda Rebel, tu moim zdaniem Sportster, a w dodatku w tej wersji V dwa, no to tam już w ogóle Harley tylko malutki.
Mhm. Tak. Właśnie wiesz, chodziło mi o to, Lechu, że nie udają mm, na przykład dojrzałego motocykla w ten sposób, bo mimo małej pojemności tutaj mamy szereg bajerów, bo mamy chłodzenie cieczą, mamy A B S-y, mamy oczywiście, e, słusznych rozmiarów hamulce tarczowe, mniej lub bardziej, e, markowe opony.
No to prawda.
Tutaj wszystko się zgadza, tak? Możemy polegać na tym sprzęcie.
No to prawda. Słuchaj, nie ma co gadać, deszcz zaczyna kropić w drogę.
Lecimy dalej.